Hejo, hejo moje kochane, witam Was bardzo, bardzo serdecznie. Mam nadzieję, że mnie wyraźnie tutaj widać. Ja oczywiście będę się do Was przysuwać. Teraz się odsunę, bo widzę, że sobie obcinam głowę. Dobra. Tak, zapraszam Was, moje kochane, dzisiaj na test na żywo. Pisałyście mi coś na temat ostatnio podkładów z Maybelline i ja Wam już też powiedziałam, bodajże chyba w tym wczorajszym vlogu, który po prostu do tej pory, zaufajcie mi, jeszcze się wgrywa. Po prostu mnie coś trafi. Najdłuższy chyba pod względem chyba, nie wiem, i rozdzielczości, i parametrów, i wszystkiego, po prostu najdłuższy, największy chyba objętościowo <laughs> filmik, tak mi się wydaje, bo bardzo długo się wgrywa, albo po prostu mój transfer jak zwykle już jest po prostu prawie na wykończeniu. Także wybaczcie mi, będzie dzisiaj na pewno, będzie ten daily vlog i będzie właśnie test na żywo. Zakupiłam wczoraj, o czym Wam mówiłam zresztą właśnie w tym daily vlogu wczorajszym, zakupiłam podkład Fit Me z Maybelline i zakupiłam również Fit Me Concealer, czyli po prostu korektor. Nie wiem, czy wybrałam odpowiednio. Powiem Wam, że znowu w tej szafie oni wariują. Jeżeli chodzi o Fit Me, w Superdrugu był tylko i wyłącznie dostępny właśnie ten kolorek, czyli 220 to jest kolorek Natural Beige. Wszystkie przed nim, tam ich jest chyba 4 kolorki, o ile się nie mylę. Zrobiłam zdjęcie, wkleję Wam na Facebooka, na Instagrama i na Twittera. Postaram się również udostępnić wszystkie, jakie są możliwe kolorystyki tychże podkładów i tychże korektorów. Z tego, co mi się wydaje, to chyba były dwa. Był light i był medium. Nie widziałam żadnego dark. Natomiast jeżeli chodzi o szafę, tą samą, tylko że w Bootsie, widziałam jeszcze chyba dark. Także nie bardzo ogarniam, powiem Wam. Co inny sklep, to inna kolorystyka. Inaczej one się nazywały w Superdrugu, inaczej właśnie w Bootsie. I tutaj mam właśnie 220. Wydaje mi się, że to będzie odpowiedni kolorek. No akurat to był chyba jedyny, który, nie wiem, ale był chyba w testerze, tak mi się bynajmniej wydaje. Także go sprawdzałam, nie jest za ciemny, po nim chyba był tylko jeden jakiś ciemniejszy. Czy to był sand, czy coś takiego. Nie pamiętam teraz już naprawdę. Zobaczymy, zobaczymy. Na pewno nie byłyby dobre te... Nie, on był coconut chyba, tam się nazywał coconut i on był taki dość brązowy, nie wiem dlaczego. Natomiast jeżeli chodzi o podkład, przepraszam, że nie mam pazurka, w ogóle jeszcze nie zdążyłam przykleić. Sprzątałam dzisiaj przez pół dnia, znaczy cała brygada generalnie wszystkich wzięłam do sprzątania, także każdy sprzątał jakieś pomieszczenia. Także po prostu mam odpadnięty od wczoraj generalnie, bo wczoraj mi odpadł też przy czymś, nie pamiętam, co ja wczoraj robiłam, że mi właśnie odpadł. I jakoś tak nie zdążyłam jeszcze go sobie dokleić, także z góry Was za to przepraszam.
No i <coughs> jeżeli chodzi o korektor, z kolei ja wybrałam sobie ten kolorek 20, był 15-20 w Superdrugu, natomiast właśnie w Bootsie był chyba jeszcze, nie pamiętam czy jaki on miał numerek, ale chyba był dark. Coś mi się kojarzy, że był jakiś bardzo ciemny, ale to był naprawdę ciemny kolor, więc bałam się, czy on po prostu będzie odpowiedni dla mnie, czy nie będzie za ciemny. Nie wiem, zobaczymy. Także zapraszam Was serdecznie, jeżeli jesteście ciekawe, jak te produkty spiszą się na twarzy, jak się będą zachowywać i co ja na ich temat mogę Wam powiedzieć, czy je polecić, czy zniechęcić Was do zakupu. Także zapraszam do oglądania. Wszystko, jak widzicie, jest jeszcze tutaj pozamykane, także musimy otworzyć. Ok, więc tak, pokażę Wam w ogóle kolorek tego korektora. Jest on taki. Mam nadzieję, że to widzicie w tym świetle. Jest on taki. Nie jest jasny, nie jest ciemny, ale jest, wydaje mi się, ciemniejszy od poprzednich, które ja po prostu posiadam. Także zobaczymy. Natomiast jeżeli chodzi o ten podkład, super fajnie, że jest z pompką, coś tu się poprzekręcało. Jest pompeczka, więc będzie fajna aplikacja. Gąbeczkę mam przy sobie, mam już, ale jest bardzo... Powiem Wam, że jest bardzo chyba leisty. Czekajcie, tak, widzicie jak spływa? Jest dość leisty, także taka konsystencja lejąca. Tu mam już gąbeczkę, którą będę nakładała podkład. Jeżeli chodzi o twarz, mam na twarzy krem pod oczy, mam serum i mam ten krem naniesiony, nic więcej. No i dobra. I jedziemy, zrobimy teścik. Bardzo, bardzo, bardzo rzadka konsystencja. Kolorek, jak widzicie, jest taki. Ani ciemny, ani jasny, ale też mówię, no nie jest jednak dla niektórych z Was może wydawać się za ciemny, także no mówię, no trzeba niestety próbować te kosmetyki. Bardzo lejąca konsystencja, nie wiem, czy to będzie dobrze, czy nie, zaraz sprawdzimy. Dobra, ja sobie obetrę teraz z ręki i przechodzę, zobaczcie, taki kolorek, jeżeli chodzi o moją, zaraz Wam powiem, ja oczywiście, tak jak powiedziałam, mam namoczoną gąbeczkę, zwilżoną i przystępujemy do aplikacji. Zaraz się okaże, czy wybrałam za ciemny, czy nie. Wiecie co? Chyba nie. Nie wiem, powiecie mi za chwilę. Ale nie wydaje mi się, żeby był za ciemny. Tak jak mówię, ja muszę brać ciut ciemniejsze, z racji tego, że jednak wcześniej chodziłam na solarium i jednak gdzieś tam te pozostałości jeszcze są. Zobaczcie, wcale nie jest taki ciemny. Jeżeli chodzi o rozprowadzanie, nawet spoko, ale to myślę też jest zasługa tego, że jest właśnie taki dość lejący. Dokładam produktu. Bardzo jest lejący, także musicie uważać, żeby, wiecie, coś Wam się gdzieś tutaj nie porozlewało. Ja go sobie dokładam. Wiem, że nie powinnam pod oczy, ale już Wam to za każdym razem powtarzam i znowu powtórzę dla tych, które nie widziały. Ja jednak gdzieś tam odrobinkę sobie chcę te cienie pod oczami poprzykrywać, dlatego ja też daję produkt pod oczy. Nie jest chyba za ciemne, wiecie co? Nie, bynajmniej nie w tym tutaj świetle.
Tutaj w tym świetle moim wydaje mi się, że jest spoko. Na pewno jest ciemniejszy od tego Dream Velvet, to na pewno. Odwrócę sobie gąbeczkę, żeby tutaj dobrze porozprowadzać. Nie jest to podkład na pewno też super kryjący, to już Wam mówię od razu. Bardzo fajnie się rozprowadza, bardzo fajna jest jego aplikacja. Staram się tutaj wszystko dobrze porozprowadzać, żeby gdzieś nie zostawić jakiś... No zobaczcie. No ja myślę, że spoko. Spróbuję teraz, wiecie co, nałożyć go troszeczkę też palcami. Chcę sprawdzić, jak rękoma, jak palcami będzie wyglądała aplikacja, bo wiem, że większość z Was jeszcze są początkujące, nie używacie gąbeczek, więc też Wam powiem, jak bardzo lejące. Wiecie co, to jest coś takiego bardzo płynnego. Nie wiem, coś jakbyście nakładały na siebie, nie wiem w sumie co, to nie jest kremowe, w ogóle to nie jest kremowe. Ale fajnie, fajnie wyrównuje koloryt skóry, bardzo fajnie. Zaraz Wam powiem z pozostałościami tutaj, jak reszta rzeczy. Nie wiem, no zobaczcie, bardzo fajnie się wtapia w skórę. Bardzo fajnie, bardzo ujednolica tą skórę też. Aplikacja jest naprawdę bardzo przyjemna. Nie wyczuwam żadnego zapachu. Mój kolorek, powiem Wam, że jest taki troszeczkę, nie wiem, żółto-pomarańczowy. Ja bym go tak określiła, żółto-pomarańczowy, ale mi to nie przeszkadza. Ja zobaczę jeszcze, bo tak jak mówię, dopiero co nałożyłam, także zobaczymy, jak on się będzie zachowywał po jakimś tam czasie. Również Wam powiem, jak się będzie sprawował po kilku godzinach. Póki co, zobaczcie, wygląda tak. Jeżeli tak, nie podkreśla moich skórek, co niektóre podkłady robiły automatycznie. Nie podkreśla też włosków na mojej twarzy, więc to spoko. Nie jest na pewno, nie liczcie na to, że jest to podkład kryjący. Absolutnie nie jest to super kryjący podkład. Nawet fajny, powiem Wam, że nawet fajny i jest bardzo lekki. To jest bardzo leciutki podkład, także ja bym proponowała go i polecała bardziej młodym dziewczynom. Naprawdę młodym dziewczynom, bardzo delikatniutki, fajny w aplikacji. Jeżeli chodzi o kolorystykę, większość z tych takich przed tym 220 numerkiem, tam był 200 chyba 15, 200, nie pamiętam już teraz. Ja Wam wkleję zdjęcie na Facebooka, może nawet tutaj jak będę miała tą w miniaturce Wam wkleję właśnie gdzieś fotkę tych wszystkich kolorków, żebyście miały wgląd, jakie właśnie macie dostępne. Bo powiem Wam, że była dość ta kolorystyka taka naprawdę dostępna dla każdego. To jest ten mój, możecie zaobserwować. Uważam, że dobrze trafiłam, jeżeli chodzi o kolorek. Nie wiem, powiedzcie mi, co Wy myślicie.
Pokażę Wam z daleka, pokażę Wam z bliska. Te z Was, które zastanawiały się nad zakupem, powiem Wam, że jestem miło zaskoczona. Naprawdę jestem miło zaskoczona i do teraz sama nie rozumiem, dlaczego ja nie mam żadnego podkładu z Maybelline. Naprawdę powiem Wam, że sama się zastanawiałam nad tym. Na pewno będę jeszcze testować dla Was inne podkłady z Maybelline, to już Wam mogę powiedzieć. Być może jeszcze w tym teraz w przyszłym tygodniu, może coś zakupię nowego, to jeszcze Wam też przetestuję. Tego drugiego, o którym mi pisałyście, teraz nie pamiętam nazwy, ale te z Was, które, no te z Was, które wiedzą, że pisały do mnie na temat właśnie tych podkładów z Maybelline, to tak jak mówię, tych innych Wam, Better Skin czy coś takiego, wiem, że któregoś nie było, czy nie pamiętam teraz, zabijcie mnie, nie pamiętam tej nazwy, ale ta z Was, która pisała do mnie, to będzie wiedziała, o co chodzi, także po prostu nie było go. Po prostu go nie było. Nie wiem, ja uważam, że bardzo fajny podkład. Bardzo fajny, bardzo lekki, bardzo w ogóle niewyczuwalny na skórze. Jedziemy teraz korektor. Zobaczymy, co z korektorem. Nie wiem, czemu wącham. Chciałam, żeby był bardzo zbliżony do... żeby był bardzo zbliżony, wiecie, że ja nie mogę wyjeżdżać sobie poza, wiecie, poza, no, aż naokoło oczu, ale robię to specjalnie dla Was, żeby Wam powiedzieć. Korektor wydaje mi się, że również jest bardzo delikatny. Bardzo delikatny, nie jest jakiś tam też super chyba kryjący jednak, bynajmniej mówię, no nie dla mnie, ja jednak mam swoje latka, ale bardzo fajny. Bardzo fajny korektor. Powiem Wam, że fajny ze względu chyba na kolor jednak jego, bo jest, tak jak powiedziałam, jest ciemniejszy od tych moich. Wydaje mi się, że bardzo fajny korektor. Bardzo fajnie na pewno współgra razem z tym podkładem. Tego się bardzo bałam, a powiem Wam, że niesłusznie. Ja sobie go jeszcze pozwolę dołożyć. Bardzo fajny korektor, naprawdę bardzo fajny. Także jestem zdziwiona, że ja wcześniej po prostu ich nie miałam. Nie wiem, ale od długiego czasu jakoś tak się skupiłam, już wiecie co, odkąd polubiłam się z produktami z... Odkąd się polubiłam po prostu z produktami z Rimmela, jak wiecie, to jakoś tak nie wiem czemu, ale odbiegłam od szafy Maybelline. Za to kiedyś, ja już Wam to mówiłam w pierwszych filmikach, a propos właśnie tuszów do rzęs, chyba jak Wam robiłam, że bardzo się lubiłam właśnie z Maybelline, z firmą Maybelline. Natomiast jeżeli chodzi o podkłady, to chyba u mnie górowały właśnie z Rimmela. Ale widzę, że chyba to się teraz też zmieni, bo to jest teraz drugi podkład. Powiem Wam, że to jest drugi podkład. Drugi podkład z tej samej firmy, który naprawdę, naprawdę mnie pozytywnie zaskoczył. Zobaczcie na ten korektor. Jest on odrobinkę rozświetlający, to od razu Wam mówię. Ja tego efektu no wolałabym unikać, ale ja robię to tylko i wyłącznie dla testu dla Was, tak? Także nie może niekoniecznie, ale zaraz ja sobie go zawsze będę po prostu odrobinkę przykrywać czymś bardziej matowym, bo ja po prostu nie chcę, żeby mi się tutaj okolice oczu, tam gdzie mam zmarszczki, żeby mi się tutaj cokolwiek świeciło.
Bo wtedy jeszcze bardziej są one uwypuklone. Nie będę teraz matowić, bo ja raczej się dzisiaj nigdzie nie wybieram. Dzisiaj taki porządkowy dzień był, w sumie nie powinno się sprzątać w niedzielę, ale akurat my sprzątaliśmy, gdyż całą sobotę byliśmy poza domem i tylko dlatego jest to przeniesione na dzisiaj. Więc nie myślcie sobie i nie piszcie mi przypadkiem, że w niedzielę się nie sprząta. Ja wiem, że się w niedzielę nie sprząta, ale tak jak mówię, wczoraj byliśmy cały dzień poza domkiem. Zresztą byłyście ze mną, także <laughs> powinnyście to wiedzieć, ponieważ nagrywałam dla Was przez cały dzień taki zwariowany, mam nadzieję, daily vlog. Zabrałam Was do Bootsa, zabrałam Was na pocztę, zabrałam Was do Superdruga. Jeżeli chodzi o pocztę, no to też jeszcze raz powtórzę tylko, że wszystkie przesyłki zostały wysłane, także miałam je rozdzielić na dwa, ale mówię, dobra, pal licho. Nie, żeby nie było potem, że jedna dostała, druga nie. Doprawiam usta. Wibo, jedyneczka, seria Glossy Temptation czy Gloss Temptation. Także to był test, moje drogie, na żywo tych dwóch produktów z firmy Maybelline. Według mnie zasługują na zainteresowanie, na zakupienie. Są godne polecenia. Naprawdę od 0 do 10 póki co daję mocną ósemkę. Naprawdę mocną ósemkę. I jedno muszę przyznać, że brakuje mi tylko w tym Dream Velvet kolorystycznie, żeby właśnie bardziej coś w taki odcień on wpadał. Jakby był ciut ciemniejszy ten z Dream Velvet, ja mam ten Fawn i wtedy Wam mówiłam, że dlatego zaryzykowałam z tym Fawn, bo nie było testerów, był tylko ten właśnie tester i nie wiem, czy nie zakupię sobie o jeden odcień po prostu ciemniejszego. Bo widzę teraz różnicę, że jednak ten jest dla mnie perfekcyjny, jeżeli chodzi o kolorystykę. Zobaczcie. Nie wiem, dajcie mi znać, co Wy myślicie. Napiszcie mi bardzo Was proszę w komentarzach pod tym filmikiem, ale wydaje mi się, że się chyba ze mną zgodzicie. Naprawdę sama widzę tutaj teraz różnicę. Tamten ciut, ciut jest od mojej karnacji jaśniejszy, za to pięknie wygładza, pięknie matuje tą twarz. Jest naprawdę świetny, po prostu jest świetny, ale tak jak mówię, jakbym znalazła go o kolorek jeden odcień po prostu ciemniejszy, na pewno byłoby lepiej. Także super ekstra, bardzo dziękuję. Nie pamiętam teraz, nie chcę teraz skłamać, nie pamiętam, która z Was napisała, czy to była Iwonka, czy... Chyba to była Iwonka, ale nie jestem pewna, albo Estera, albo Iwonka. Nie wiem. Z góry Was przepraszam, bo naprawdę no, sporo z Was pisze i komentarze, i sporo z Was pisze do mnie prywatne wiadomości, dlatego troszeczkę nie ogarniam i wybaczcie, ale ta, która po prostu to pisała, nie wiem czemu, ale wydaje mi się, że Iwonka, ale nie dam sobie ręki obciąć. Także bardzo Ci, kochana, w każdym razie dziękuję za to, że zaproponowałaś w sumie, znaczy w sumie nie zaproponowałaś, bo Ty napisałaś, że zastanawiasz się nad kupnem czegoś z Maybelline, więc ja po prostu wpadłam na pomysł, że jeżeli nie jesteś przekonana, ja z przyjemnością kupię, przetestuję i może też będę miała coś dla siebie nowego. Także dzięki Tobie ten podkład na pewno znajdzie się, myślę, w moich ulubieńcach Może bardziej teraz lutego niż stycznia, a końcówka stycznia, luty, może tak bym podpięła, ale na pewno bardziej luty. Także jeszcze raz Ci bardzo dziękuję i mam nadzieję, że z kolei ja pomogłam Tobie w dokonaniu prawidłowej, wydaje mi się, słusznej decyzji. Podkład naprawdę bardzo, bardzo fajny, korektor również bardzo fajny. Jeszcze raz bardzo Wam dziękuję za poświęcony czas. To był test na żywo Fit Me z Maybelline korektora oraz Fit Me podkładu z Maybelline. Jeszcze raz dziękuję za uwagę. Ode mnie podkład zasługuje, ja Wam go serdecznie polecam, z czystym sumieniem. Na żywo widziałyście, jak się zachowuje. Ja po kilku godzinach też zdam Wam relację, jak się zachowywał po paru godzinach, ale z tego, co teraz już widzę, nie wydaje mi się, żeby tutaj, żeby nam coś fisiował w ciągu dnia. Nie wiem czemu, ale tak jakoś już z doświadczenia mogę zauważyć, że nie wydaje mi się, żeby coś tutaj się popsuło. Absolutnie. Także żeby czy się ścierał, czy żeby się gdzieś rolował, czy cokolwiek, czy podkreślał skórki, czy przecierał, nie wydaje mi się. Bardzo fajny, bardzo lekki, bardzo przyjemny podkład, fajna kolorystyka. Sprawdzajcie sobie, tak jak powiedziałam, nie na dłoniach, tylko zawsze na policzkach. Ja nie mogłam tego zrobić wczoraj, bo byłam umalowana i tylko dlatego sprawdzałam sobie w sklepie je na dłoni. Jeżeli chodzi o cenę, jeszcze Wam tylko powiem. Cena tego podkładu to 7,99. <clears throat> Natomiast teraz miałyście promocję. A jeżeli chodzi o korektor, to też Wam od razu powiem 5,99. Natomiast macie teraz promocję, że jak zakupicie jeden produkt, za drugi płacicie pół ceny. Także nie zapłaciłam 6 funtów, tylko funtów 3, także też super, bo możecie sobie kupić dwie rzeczy, które są naprawdę Wam niezbędne, bo to jest i korektor, i podkład, i za po prostu korektor zapłacicie pół ceny, więc uważam, że super fajna promocja. Dziękuję Wam bardzo za oglądanie, życzę Wam przemiłego dnia. Ja jeszcze coś dzisiaj dla Was przygotuję, tylko się przebiorę, bo jestem w pidżamce. Tak jak mówię, dzisiaj cały dzień spędziliśmy na sprzątaniu. Teraz szykuję Wam na pewno jeden challenge, którego nie mogłam znaleźć na YouTubie, z czego się bardzo cieszę, znalazłam tylko gdzieś w anglojęzycznej wersji i to też nie do końca taki, jak ja będę planowała. Nie zdradzę jaki, ale wydaje mi się, że chyba powinnam być raczej pierwsza z takim challenge'em. Będzie on dotyczył na pewno zapachów. To Wam mogę powiedzieć. Także taki challenge Wam szykuję. Może nie dzisiaj, bo muszę dokupić trochę zapachów, żeby Wam go przygotować, natomiast na pewno taki się znajdzie. Może nawet jeszcze pod koniec tego tygodnia. Pozdrawiam Was bardzo serdecznie, dziękuję Wam za oglądanie. Bardzo się cieszę, jeszcze raz powtórzę, z tego, że te dwa produkty znajdą się w mojej kolekcji podkładów i korektorów. Dziękuję, pozdrawiam serdecznie, zapraszam Was na Facebooka, Twittera, Instagrama i Pinteresta. Ściskam Was bardzo mocno, dziękuję za wszystkie wiadomości, dziękuję za tą rosnącą cyferkę a propos subskrypcji. Już jak widzicie, niedługo chyba będzie kolejne rozdanie z okazji 300 subskrypcji. Bardzo Wam dziękuję, jesteście przefantastyczne, przekochane, no bo to przecież wszystko dla Was. Dziękuję, bo się wzruszę, ale naprawdę powiem Wam, że niektóre wiadomości prywatne po prostu zapierają mi dech w piersiach, tak powiem. Cieszę się, że się przede mną otwieracie, cieszę się, że do mnie piszecie, że się mnie radzicie, że do mnie piszecie jakieś pytania. I a propos pytań, piszcie mi bardziej, więcej może pytań takich Mniej kosmetycznych, może jeżeli chcecie mnie jeszcze z którejkolwiek strony bardziej poznać, nawet jeżeli kosmetyczne, to piszcie mi wszystkie pytania naprawdę w komentarzach. Ja chcę sobie je pozbierać i zrobić dla Was Q&A. Cały czas Wam o tym trąbię. I może Wam będzie łatwiej, jak będę miała fanpage. Nie wiem, dajcie mi znać, co Wy w ogóle o tym sądzicie, czy chcecie taki fanpage u mnie na Facebooku, czy jednak nie. Dajcie znać, piszcie wszystko śmiało pod filmikiem, subskrybujcie mój kanał. Niedługo 300 subskrypcji, bardzo fajna cyfra i cieszę się przeogromnie. Dziękuję, pozdrawiam serdecznie. Ślę buziaki, pa!